Niestety musimy na dwa lecieć, ale będzie jeden. Będzie jeden, wysłyszycie jeden.
Long. Będzie long, tak jak zapowiadaliśmy.
Tak, bo ja, ja to połączę. Zrobimy to w programie tym do montowania. Nie zrobimy tego w O B S-ie, tylko w programie do montowania.
Ale to trzeba ściągnąć go.
Przecież mamy CapCuta.
Mamy, u mnie mamy?
No mamy, przecież ściągaliśmy już kiedyś.
A to nie wiem, to zobaczymy.
Bo jakiś ten osobnik w tunelu nas wystraszył i nam wyłączył w tunelu nam jakiś hul
Dobra. Właśnie idziemy.
Tajemnica pan.
albo jakiś
Cool, cool.
To był zombiak.
zombiak wyłączył nam.
Nie, troll, troll.
Troll mo.
Leśny troll, tak.
Leśne trolle są bardzo złośliwe niestety.
Trolle są złośliwe, tak.
I lubią kiełbaskę sobie upiec na ognisku.
I wredne krasnale leśne.
Skrzaty leśne.
Krasnale.
I elfy.
Elfy.
Tak.
Zupa z elf z cebulą.
Z gruchuli, ciepłych, gorących, pachnących gruchuli.
Głupiś. Elf z cebulą dobry.
Bardzo kościste są elfy, ale mają tłuste mięsko dobre.
Dob... Głupiś ty.
<laughs>
Elf z cebulą dobry.
A bobry to w ogóle są super.
O, słyszałeś jakiś elfio?
Elf się odezwał.
Co jest w garnku? Zupa z elfów i cebuli.
Ze spieczącego mięska elfa.
Nie chcę. Głupiś ty. Elf z cebulą dobry. Teraz daję wam wy... wytamiacza. <laughs> Nie, wymiata.
To ta droga się nie rozrzedza, cały czas jest
Wymiata.
Proszę, dajcie mi Batman.
gęścina.
Trzymaj go dobrze.
Batman jest zmęczony.
Budujemy w lesie pełnych leśnych troli, skrzatów leśnych, huli, zombiaków i wszelkiego takiego tatajstwa. Tak. Młody osobnik prowadzi pieska. Piesek jest już mocno zdegustowany, ale niestety piesek jest wkurzony. Komary nas atakują. Tak. Jesteśmy na zakręcie drogi. Tu jest brzoza zwalona przez, pochylona i bardzo niebezpieczna, bo może spaść na nas, ale rośnie, jest zielona. Tak. Ciekawe, czy ta nasi ekipy, członkowie wymiatacza dojechali do mojej samotni już. I czy w ogóle jak pojechali, nie? Ja mam wodę w butach, buty chlupoczą. Na szczęście mam ubrane skarpetki.
Teraz chwila ze mną, osobnikiem. Mam tak kurde mokro w butach. Woda jest w tych butach już.
Daj mi pieska.
Praktycznie. Daję wytamiaczowi, yy, wymiataczowi.
Tak.
Pieska. Ble!
Niby trzy minuty nam się pokazują, ale my to i tak zrobimy w programie do montowania, więc...
Zrobi to mój operator, czyli osobnik młody.
Menadżer, menadżer.
To jest moja prawa ręka z ekipy mojej wymiatacza.
No. A lewą ręką może zostanie komornik, nie wiadomo.
No to musi się wykazać, jeszcze jeden chrzest przejść. Właśnie przechodzi go e, z osobnikiem z długimi włosami.
Nie, głupoty.
Jest chrzest deszczowy.
Ale to...
To już drugi chrzest zalicza. Ciekawe, jak się z tym czuje.
Pewnie dobrze.
Tak.
Idziemy dalej. Kurde, Batman!
Bo wiecie, no, osobnik młody już te testy przeszedł wcześniej.
Dobra, teraz osobniczka. Testy oczywiście na kartę rowerową, proszę.
Tak, na kartę zdał młody osobnik, super. O, dzwonią wymiatacze, te młode wymiatacze.
To daj.
Z ekipy.
Dobra, tutaj dzwonią komorniki, hajki.
Halo ekipa, jak tam?
Kiki.
A wy
Hajki.
<laughs>
Tutaj, o!
dojechaliście już? Wszyscy?
Patrz, jaki ładny krajobraz.
Ale ładne.
Ojej, masakra, my?
Piękne jagody. I te piękne jagody i piękne paproci.
No właśnie.
Tu nie ma jagód.
Jak nie są.
To trzeba będzie suszarkę do butów.
<laughs>
No to je...
Wymiatacz już mu w siu jest.
jedźcie przez te chaszcze, a my tu idziemy tą drogą.
Jestem zakręcony, bo mam mokro w butach. Wiadomo, jak osobnik młody.
To jest okropne.
No właśnie.
Ale osobniczka ma kalosze, jeszcze zabezpieczyła.
No to ładnie, no.
Nie, nie ma kaloszy.
A to tam od tyłu jedziecie, tak? Do osady.
Aha, nie ma kaloszy, myślałem, że ma.
No dobra, a my tutaj idziemy tą leśną drogą.
Wiesz, że mi pływa w butach woda, serio.
Mi chlupoce.
No, no dobra.
A mi pływa.
<laughs>
To tam ciepłej herbaty wypić cytrynkę
Kurde.
Z imbirkiem!
i ten
Oni już są?
Nie, bo oni przez te chaszcze utknęli i idą z buta.
Dobra, teraz tutaj dalej osobniczka by miała gadać.
No pojechali na deltę niestety.
Komornik utknął z hajkiem na chaszczach. I nie mogą przyjechać rowerami i muszą prowadzić rowery.
Dobra, proszę tutaj. Tutaj daję osobniczkę.
Niestety źle skręcili.
Też mówili, że mają mokro w butach już trochę, niestety.
Proszę.
Więc wrócimy, to musimy zrobić.
Tylko nie wyłącz.